Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Przyszła do mnie kolejna paczka. Tym razem od Thrunite'a, ale nie, na szczęście nie jest to latarka. E, także możecie być spokojni. Nie jest to latarka, zresztą chyba wiecie e, po tytule, myślę, że będzie on brzmiał Unboxing nie latarki od Thrunite'a. Więc tak, no żeby już dłużej nie przedłużać, tak kryję tu, bo nie mam czasu na to, żeby jakoś, wiecie, szczególnie, szczególnie ukrywać moje dane, które tutaj są napisane, e, i nie chce mi się ich ukrywać, dlatego o, i już, nie ma problemu. E, jak widzicie, jest to paczuszka od Thrunite'a, taka mała, otwierałem oczywiście Foxem. No i tak, co to jest? Jest to powerbank. E, powerbank, e, stwierdziłem, że w sumie nie ma na kanale żadnej recenzji tego typu rzeczy, a jest to rzecz, która dość często jest spotykana w zestawach E D C. Um, no wiecie, jednak każdy szanujący się trener Pokémon ma swój własny powerbank. I tak. I może jakiś trener Pokémon będzie chciał sobie kupić akurat ten powerbank, więc dlaczego by nie zrobić jego recenzji? E, no więc tak, e, zobaczmy, co tu jest w środku. Mamy jakieś papierki. Jakieś papierki. Dużo różnych papierków. A nie, to jest jeden, tylko taki rozkładany. Nieważne. Dobra, jeszcze jeden papierek, też nieważne. No i sam powerbank, czyli to co najważniejsze, sam powerbank. Jakie ładne opakowanie. Aha, bo tu jest jeszcze do tego a, futeralik. No dobra, sam powerbank wygląda tak. I jest zrobiony z aluminium, bo jest zimny. Puka trochę. Nie wiem, czy to dobrze. E, nie lubię pukających rzeczy. Ale jest aluminium, więc nie jest tak najgorzej. Złocone styki. No i oczywiście ogniwo. To co najważniejsze. Akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, trzy tysiące czterysta miliamperogodzin. Więc, e, więc fajny z tego względu, że, że po prostu jest to po prostu dodatkowa bateria do naszej latarki. E, może nim, możemy nim ładować latarki, możemy nim ładować różne inne rzeczy, natomiast jest on dość szybki. To znaczy jest na tyle szybki, że nie jestem do końca pewny, czy możemy nim ładować wszystko. Mm, bo no właśnie, wyjście, yy, wyjście tego, tego powerbanku ładuje trzema amperami. To dużo, to naprawdę bardzo szybki powerbank. Yy, podepnę pod niego swój telefon, ale nie wiem, czy się nie zepsuje. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, normalne ładowarki do telefonów mają coś koło dwóch amperów. E, te szybsze, znaczy do dużych telefonów, te, które mają tam trzy tysiące trzysta czy ileś tam miliamperogodzin, nie? A, ale normalne ładowarki do telefonów mają nawet jeden amper. To ma trzy ampery, więc naprawdę bardzo szybki powerbank. Mm, dodatkowo Dodatkowo yy, jest... Wiem, chciałem powiedzieć, że w zestawie mamy jeszcze kabelek. Już go Wam pokazuję. Jak już robimy unboxing, to robimy unboxing. Wow! Jaki długi! Powiem Wam, że naprawdę kozak długi kabel. No, nigdy go nie użyję. Okej. Dobra, ale, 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 mamy też w zestawie taki bardzo fajny pokrowczyk i tu akurat to nie są żarty, naprawdę bardzo mi się podoba pokrowczyk, jest superowy. A możemy sobie nasz powerbank schować do tego pokrowczyka. Jest o tyle fajny, że jest miękki, a powerbank jest aluminiowy, więc jeżeli go wrzucimy gdzieś do jakiejś torby czy do czegoś, plecaka i tam mamy jakieś rzeczy typu właśnie na przykład tablet, telefon, coś, to ten powerbank mógłby nam je obić albo nawet zbić przy złym uderzeniu. Dzięki temu pokrowczykowi nic takiego się nie stanie, więc jest fajnie. Recenzja będzie bardzo niedługo, Thrunite'owi zależało na czasie, bo to jest ich nowy produkt chyba, z tego co mi pisali. Um, no i jaka to będzie recenzja? Właśnie taka jak mówiłem, czyli po prostu włożę go przed ten, omówię Wam, jak się go używało, czy był fajny, czy nie, do ilu procent ładuje baterię w moim telefonie. Telefonu na razie nie mam, bo mi się popsuł. Wysłałem go do serwisu. L G G cztery, nie polecam, KnivesPassion. E, <laughs> nie, nie, serio, znaczy telefon jest dobry, nie wieszał się, nic się z nim nie działo, ale jak się popsuł, to tak, że trzeba było go odesłać do serwisu, bo nawet miejscowi komputerowcy nie potrafili go naprawić. Nie mówię już o tym, że ja bym mógł umieć. Prawdopodobnie będzie miał wymienioną całą pamięć, e, albo po prostu całą płytę główną, więc e, w L G mi napisali, że naprawa kosztuje dziewięćset złotych. Na szczęście była jeszcze gwarancja. No, tak czy inaczej, powerbank fajnie, dzięki Thrunite e, i będę go testował przez najbliższy czas. E, możecie być pewni, że będę testował, bo telefon bardzo często lubi mi się rozładować. Tak więc to wszystko. Tak jak zawsze pamiętajcie, że go Facebooka, Instagrama, lajkować, komentować i trzymajcie się.